Cześć, z tej strony ICCBR1, witam was bardzo serdecznie. To jest mój, no, drugi, pierwszy odcinek, jeden poradnik już mam. Słabo wyszedł, bym musiał jeszcze dużo takich zrobić, aby mi lepiej wyszedł. To jest mój drugi odcinek i tak o dzisiaj chcę wam oprowadzić o serwerze xCraft. xCraft.yfun.pl, będzie IP w opisie, tak o. To więc idziemy, no. Tu jest takie coś jak wymiana, wiecie chyba, co to jest. Patrzcie, to jest różnie. Wchodzisz tu, wełna idzie do góry. I tak samo w drugim. Niektóre są takie, nie wiem, dlaczego to jest. Tak o, że ta wymiana jest jakaś, nie ma tu dziur i może to lag, przepraszam was. O. Dobra, chyba idę tak o. Zapomniałem, że w zbroi jestem, to... Dobra, to przeprowadzę... A, jeszcze zapomniałem o jednym. Tu są te enchanty, patrzcie, coś takiego, że za 500 level, bo tu są levele, na przykład napiszę LOL. Ja mam 44, fajny ten serwer jest naprawdę, levele się bije. O, na przykład to jest bardzo fajne. Trochę ten level się zbiera, ale super VIP na 30 dni. To jest naprawdę fajne, tak. Tutaj jest coś takiego noc, to naciskam na to, poczekajcie. No nie chcę. Dobra, tu Altersun. Administracja. No, ogarnięta naprawdę. Tak o, to jest administracja xCraft PvP. Założyciel CKKMA, AdrianCraft.pl, Kuba115 i tak dalej. Schawix, Karol, WH, Mleko, jakieś tam admini. Dobra, mam was oprowadzić. Nie wiem, czy... Tak, o, poczekajcie. Warp, dysk. Idę na warp dyskotekę, pokażę wam go szybko. Zbyt dużo czasu nie mam. Tak. Dyskoteka to jest, wiecie co to jest, to tu nie będę wam mówił. Dobra, to teraz przejdę na warp event. Event to chyba wiecie, co to jest, że admin rozdaje itemy. Duży bardzo, tak. Graczy, nie wiem, mało jest na razie. Poczekajcie, co ja teraz bym zrobił? Pójdę na jeszcze jakiś warp, poczekajcie. No, event parkour. Pamiętam, jak ostatni raz tam byłem, to był taki zarośnięty. Zobaczcie, czy administracja to naprawiła. No, wtedy był taki tu zarośnięty, prosto było go przejść. Laguje mnie trochę. Dobra. No, co tu pisze? Bez set home, pereł Endermana.
Powodzenia. Ready, coś takiego. No, Freddy. Dobra, poczekajcie, spróbuję jakie lagi, dobra. To dam sobie spokój z tym i pójdę jeszcze na warp kopa. Poczekajcie, kopalnia. Dobra, już teleportuję się, co to ma? Tak, wiecie chyba, co to kopalnia, nie muszę wam mówić. No, to jest takie coś, że tu wszędzie jest PvP, to jest do walczenia, taki PvP bardziej serwer. Kopalni tu nie ma naprawdę, to jest po prostu dla ozdoby taka i walczenia fajnego. Patrzcie, to coś takiego. Jak ktoś tego nie zauważy, nie wejdzie tu, to ja niby tu wchodzę i tak kampię kogoś. Tył. No. To jeszcze pójdę na warp, no. Zobaczę ten. Dobra. Poczekajcie, poszłem na warp spawn, czyli na spawn i tak o. To ja z wami się żegnam. Cześć, pa, na razie.